Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to, to, będzie? Co to będzie? Co to będzie? Adam Mickiewicz, Ballady i romans, Świteziaki. Jakiś to chłopiec piękny młody, Jaka to obok dziewica, Brzegami sinej świtezi wody, Idą przy świetle księżyca, Ona mu skosza daje maliny. A od jej kwiatki do wianka Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny Pewnie to jego kochanka Każdą noc prawie o jednej porze Pod tym się widzą odrzebie Młody jest strzelcem w tutejszym Boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem Powiedz mi piękna, oluba dziewczyno Na co nam te tajemnice? Jaką przebiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Zawsze szpok jak sarna płocha jak upiór błądzisz w noc ciemną, Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań się, oluba, ze mną. Stój, stój, hardym łokosie. Pomnę, co ojciec rzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, A w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obudy boję, Niż w zmienne ufam zapały. Może bym prośby przyjęła twoje, Ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przypęknął, chwycił w dłoń piasku, Piekielnie wzywał potęgi, Chlał się przy przyświatłem księżyca blasku, Lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj, strzelce, to moja rada, Bo kto przysięgę naruszy, Ach, biada jemu, za życia biada, I biada jego złej duszy. To mówiąc dziewka więcej nie czeka, Wieniec włożyła na skronie, I pożegnawszy strzelca z daleka, Na zwykle uchodzi w łonie, sam został dziką, powraca drogą. Ziemia uchyla się, grząska cisza wokoło. Tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok niesie, błędnymi strzela oczyma. W ten wiatr zaszumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Ponad srebrzyste świtezi płonie dziewicza piękność wytryska. Jej twarz jak róży bladej zawoje skropionej utrzenki łezką. Jaką mgła lekka, tak lekkie stroje. Obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, po co wokoło świtezi wody błądzisz przy świetle księżyca? Daj się namówić czułym wyrazem, porzuć wzdychania i żale. Do mnie tu, do mnie, tu będziemy razem, powodnym plącać krysztale. Podbiega strzelec i staje w biegu, i chciałby skoczyć i nie chce. Wtem modra fala prysnąwszy z brzegu, lekka mu stopy za łechcem Zapomniał strzelec o swej dziewczynie, Przysięgą pogardził świętą. Na zgubę na oślep bierze w głębinie, nową zbawiony W Wtem wietrzyk świsnął, obłoczek pryska, Co ją w budzącym krył blasku. Poznaje strzelec dziewczynę z bliska, Ach, to dziewczyna z podlasku! A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak to przysięgę naruszy, ach. Biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie, lub nurkiem pluskadzką piasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy twe żwirem zagasną, a dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiąca. Wieczne wiekienne cierpiąc zarzewie, nie ma czem skasić gorąca. Woda się totąd burzy i pieni. Potem przy świetle księżyca snuje się para znikomych cieni. Jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze, on pod tym jeńczym odrzewiem Któż jest młodzieniec? Strzelcem był w porze. Któż jest dziewczyna? Ja nie wiem. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.